Hello ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, więc kolejny odcinek na moim kanale, kanale i dzisiaj gramy w Fortnite, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. A więc co, lecimy. I jeśli zalogujecie się do gry, to prawdopodobnie dostaniecie skina Juice WRLD'a yy, i jest to Legendy żyją wiecznie, więc co, zakładamy skin, yy, taki plecaczek, yy, noże takie i są cztery ekrany wczytywania. Ten jest fajny, no fajne są wszystkie, ale polecimy chyba z tym. Dobra. Ale co? My lecimy. Dobra, jestem w grze i jest nawet git. <laughs> Wiedziałem, że teraz całe lobby będzie go używało. Jeden, dwa, trzy, cztery, bo ja jeszcze. Nie no, nie tak dużo. Wiem, co jest słabe, bo na przykład w niektórych kilofach, jak macie je wyciągnięte, to w plecaku nie ma. A tu schowam, widzicie, i dalej są. A nie, musiało mi się coś zlagować, bo widzicie? Teraz się pojawiają w plecaku i nie. No to git, no nawet spoko. Jednak dobrze, jednak fajnie jest to zrobione. I polecę na tą jego miejscówkę, bo tam, gdzie jest tak niebiesko, to to jest jego miejscówka. Więc co, lecimy. I nie wiem, no jest nawet spoko. No jak to zawsze mówię, mam lepsze skiny. Pewnie. No spoko jest, mógłbym nim grać, ale jeszcze nie wiem, czy na serio jest taki słaby albo fajny. Nie wiem, bo dopiero <laughs> jestem w grze. Muszę nim zagrać do końca i no. I zobaczymy. Ale na razie no jest nawet spoko. Ale wydaje mi się, że ten wielki jest lepszy trochę. Ale tak mi się wydaje. I co on ma tu na swojej miejscówce? Nic.
O nie. To jest muzyka. Eee, no dobra, no nie powinno być tego niby. A... Biegnij. O! <laughs> O nie. Dobra. Nie. Nie, kurde. Chciałem wjechać w karnistrę, ale dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, jesteśmy w lobby i zobaczmy, ile osób nosi tego skina. Wow, na razie tylko ja. Nie no, tylko ja? Co? To jest niemożliwe. E, jak? Ej, na serio, to jest dziwne, to jest dziwne. Ej, no na serio. Ej, nie no. To jest aż na serio dziwne. Nie wiem, gdzie mogę polecić. Gdzieś na jakieś odludzie. Tu coś jest? Nie wiem. No se tu polecę. No serio, nie wiem, gdzie ja mam lecieć. Bo nie chcę na kitka lecieć. U, tu polecę. Ale w nocy to fajnie wygląda. No serio, w nocy to fajnie wygląda. Juice WRLD. Co to jest? Czemu to są jakieś światła? Tu polecę, o. Do tej bazy. Bo są nagrania w tych bazach, ale nie we wszystkich, więc... O, jest tu, jest tu. Jest w tej bazie. O. Dobra, jest. Jest nagranie, chyba ostatnie.
No, tym razem serio miałam nadzieję, że odbierzesz.
Naprawdę nie wiem, z kim mogłabym o tym pogadać. Więc okazuje się, że moja sztuka widzi przyszłość. Nie, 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 czekaj. Widzę przyszłość, ale przejawia się ona tylko w mojej sztuce. Wyjaśnię ci to inaczej. Kojarzysz ten swój ogień? Widzę przyszłość w swoich malunkach. Więc to coś w tym stylu. Chyba musiałam to powiedzieć. I to chyba tyle. Ale nie wykluczam, że jeszcze zadzwonię.
Aha, dobra. Znalazłem kolejne nagranie. Ciekawe. Muszę przyznać, że ciekawe, ciekawe. Dobra, zaraz do strefy muszę iść. Zlutuję ten domek i będę powoli szedł. U, grappler. Fajnie. Czepiaki. Sztucer, sztucer, sztucer. Dziękuję. I w ogóle to znalazłem najlepszy karabin. Tak, to jest ten słynny karabin. Fajne są dźwięki wciągania tych ostrzy, słuchajcie. O! Jak się bije, to też są. No akurat kilofy fajne, no. Aha. Znowu ten karabin. Tak mam grać? Znaczy, spoko, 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 ja tak mogę. Pompę dajcie jakąś, no. Jetpack, nie, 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 nie. Nie, ten jetpack jest teraz słaby. Się ładuje cały czas, a jeszcze traci z tego. Niszczy się tak szybko. Jak oni niby tego nie... Uuu, tego niedźwiedzia tu włożyli, jak tu nie ma wejścia. Przez okno?
Mm, tu będzie coś fajnego. Tu będzie skrzynka. Znaczy, no skrzynka jest pompa. Dobrze mówię. Fajnie, ale słaba pompa. Tego nie powiedziałem, więc no. Rakietnicę by się przydało zdobyć, bo mam taki fajny pomysł, który mam nadzieję, że się uda. Ale z moimi <laughs> umiejętnościami ciężko będzie. A rakietnicy raczej nie widzę. No nie ma chyba rakietnicy tutaj. U, tu coś się świeci, a to tylko kominek. I Tomigan. No ale tu jest skrzynka. Co? O! Myślałem, że spadnę. Aha. Na górze czy na dole? Chyba na górze, nie? No. Ej, fajne są w ogóle anima tego. Animacje, gdy się atakuje. Tego nawet nie zauważyłem. No, pompę muszę mieć lepszą. Albo rakietnicę. Gdzie on jest? Tu. Jakiego ma skina? Dobra, jest. Nie wiem, czemu tak se siedziałem za drzewkiem. O. No nie. Nie teamuję się. Nie dzięki.
Chciał się już ze mną teamować, ale nie, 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 ja nie. Ja tak nie, ja nie, ja nie, ja nie, ja nie. Uwierzcie mi. Chciałem... Aha, bo on myślał, że ja mu macham kilofem, a ja myślałem, że on będzie cały czas w samochodzie jechał. Ja chciałem, bo jak się wchodzi i uderza, nie? To cały czas atakuje i ja myślałem, że... Nie wiem, on chyba myślał, że ja do niego kilofami atakuję, że chcę się z nim teamować. Pewnie tak. Ale nigdy nie mogę być pewien, co on myślał. Ale mam pomysł. Dobra. <laughs> A to leczy ciężarówki? Nie. Pamiętam, jak ogniska leczyły samochody. <laughs> I... Wow, ale lecę. Gdyby był w tym celownik. Tylko gdyby był w tym celownik i to by była na serio idealna broń. Bo jedynie celownika mi brakuje, ale też nie potrzebuję go. O, grappler. Uuu, dwadzieścia użyć. <laughs> Ale to tak fajnie odbija z tym działem obfitości. Nie, ja nie umiem już w ogóle grapplera używać. Kiedyś to zużywałem jeden, trzy użycia i byłem na, na kolejnej miejscówce, nie? Ale nie chodziłem, nie? Tylko grapplerem wtedy. Nie, no nie trzy, ale no, no kiedyś umiałem bardziej grappler używać. Jakby to trwało dłużej, to bym złapał się tego drzewa i bym wyleciał w kosmos pewnie.
I nie doskoczę. Gdzie on jest? Co? Tu był typ. W krzaku? Ej, no tu był typ. No na serio, tu był typ. Widziałem kroki. Aha. Albo może... Nie wiem. Ale no na serio mi się wydaje, że to był typ. Ech. To był pewnie ten. No pewnie on sobie uciekł, jak ja strzelałem tą pompą. Albo nikogo tam nie było. Może po prostu coś było tam, się wyświetliło i myślałem, że to kroki. Ale nie wiem, na serio teraz nie wiem, czy mi się przewidziało, czy uciekł, czy co, czy nie wiem. No to było dziwne. No ale pewnie nie było tam nikogo. Tylko mi się coś wyobraźnia, wyobraźnia włączyła. No. Jedyny problem z tą pompą, że jak kogoś... No nie, no. Że jak właśnie kogoś się tak... O kurde. O, jednak był... No nie, no. <laughs> Nie wiedziałem, co zrobić. <laughs> Ej, nie, ale skinek na serio jest spoko. O, i w ogóle zapomniałem o tym ekranie, ale też jest ładny. Skinek jest spoko, no ale nie będę nim chyba grał za dużo. Czasami może. Ale co, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siema!